Witajcie kochani w drugim czerwcowym wtorku z trzydziestką numer cztery i ruszamy z tym. M G bonusiki. Czy ta zdrapka numer cztery pokaże swoją moc? Tak jak w bonusie. Mam taką nadzieję. No i mega. M, G, M, M. No i tyle. J i A. No i wyjątkowo by się przydał X. Zobaczcie. Ale pewnie go nie dadzą, znając życie. No dzisiaj już półmetek, czyli dwie będą zdrapki za nami. Zobaczymy. Asystent, ja bardzo proszę, żebyś przyciszył lekko film, bo nie wiem, czy nie będzie słychać tego na filmie. A to może nam YouTube poblokować, więc dziękuję. Znaczy to jest, słuchajcie, on na słuchawkach wygląda coś tam. Jak powiedziałam, ja czegoś takiego nie lubię. Kiedyś mówiłam wam. Ja przy swojej pracy po prostu, no niestety. E R. Mam nadzieję, że naprawdę chociaż wygrana jedna wpadnie, bo to już naprawdę by była komedia z tragedią, gdyby były wybrane wszystkie cztery pustaki, a to też jest przecież możliwe. Niestety. Dobra.
Z i I. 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 No, w bonusie Z nie było. I. Z w wyrazie uzda. I w Unii. I lecimy to od dołu. Będzie fajnie widać, co się udało znaleźć z literek. Dobra. Kolejne literki. F i D. Czy literka I była i była. No to to słuchajcie. X albo V i tyle. F D. Wyjątkowo dzisiaj potrzebne. No widzicie, zagadałam się i nie wiem, co drapać. Taka ja to jak ja. Taka ja to jestem. Jak drapię po pracy. O, powstaje nam Ada, ale ja kiedy indziej niż po pracy nie mam czasu drapać. Słuchajcie, kochani, bo po prostu powiem Wam, że jak będzie urlop, to jak najbardziej i premiery będą wcześniej. N H w bonusie nie mam. Tu lecimy z literką N. Unii, w instytucie, w tym kurniczku.
Dobra, literki H nie ma. H. No i literka N. N. N jest taką literką, kochani, że występuje. Dużo, dużo tego N-ów. N-owej, N-owej litery. Dobrze. W puchu i w chruście litera H. No sześć liter do końca. Trzymajcie kciuki. Asystent trzymaj kciukasów. C i U. Żeby to coś wreszcie było. Żeby te zdrapki pokazały swoją moc. E, D było, czyli jest drugi wyraz uzda. I jest trzeci wyraz Unia i pięknie, bo krzyżówka jest wygrana. Zobaczcie. Ada, Unia i Uzda. I C i U. Chyba zdrapane. No, trzymajcie kciukaski, żeby to było więcej niż tylko zwrot. Mhm. No i teraz już trochę się drapie na lajcie, co? Y i B. Y, B w zabobonie i w balkonie, którego niestety nie posiadam. Ostatnie dwie. Czy coś nam się do C C C dołoży? L i W.
Słuchajcie, jest stuwa na tej krzyżówce. Już widzę to. Czyli może być dobrze. Zobaczcie, jest mewa. Jest mewa, Unia, Uzda i Ada. Pięknie. L i W. No i super, bo słuchajcie, sto dwadzieścia. I jeżeli cokolwiek wpadnie w jeszcze jednej zdrapce, to w tym momencie jesteśmy, kochani, na czym? Na plusiku. A jeszcze dwie zdrapki przed nami. No to co B B B będzie? Bo zobaczcie, naprawdę. Uzda, Ada, Uzda, Unia i Mewa. Tak. Kontrolne. Jak najbardziej, kochani, potwierdzają, że na zdrapeczce z numerkiem czwartym jest stówka. Pięknie. Piękna zdrapeczka. Dzięki, kochani, za te krzyżówki, za te podpowiedzi. I te opłaciło się, kochani, te szukanie. Dobra, ja już się z Wami żegnam. Dzisiaj tak bardzo fajnie, optymistycznie. Do kolejnego. Pa!